To jest nic innego jak odpowietrzenie naszego silnika, odpowietrzenie skrzyni korbowej. A z racji tego, że wewnątrz silnika mamy pompę oleju, która wytwarza pewne ciśnienie tego oleju, jeśli byśmy ten silnik zamknęli szczelnie, no to prędzej czy później to ciśnienie zrobiło się na tyle duże, że czy jakiś uszczelniacz, czy jakiś inny element zostałby po prostu wypchnięty, uszkodzony, coś by, mówiąc pokrótce, wybuchło, więc musi być ta odma, czyli odpowietrzenie, które na bieżąco będzie utrzymywało odpowiednie ciśnienie wewnątrz silnika, no i zabezpieczało przed tym, żeby tego ciśnienia nie było zbyt wiele.
Jak każda część mechaniczna, odma również może się uszkodzić. Jakie będą jej najczęstsze objawy uszkodzenia bądź źle działającej odmy?
Odmy w zależności teraz od samochodów, im nowsze samochody, tym te odmy mają bardziej skomplikowaną budowę. Najczęstszym takim objawem odmy, może nie tyle to jest uszkodzenia, co zatkania, możemy zaobserwować to zimą, gdzie mamy auto jeżdżące na krótkich dystansach, w odmie olejowej zbiera nam się dosyć dużo wody i ta woda po prostu przy niskich temperaturach potrafi zamarznąć, wtedy nie mamy tej odmy, nie mamy tego odpowietrzenia. No i pierwszym takim objawem jest wyciek oleju, gdzie tego oleju gdzieś tam przez jakiś bagnet, czy uszczelniacz, czy przez korek wlewowy zaczyna wyciekać zbyt duża ilość na zewnątrz. Innymi objawami takimi już zużycia usterki odmy może być to, że samochód przez korek wlewu zbyt duże ciśnienie na przykład nam daje, bądź odmą wydostaje się zbyt duża ilość oleju. Najczęściej to jest w samochodach turbodoładowanych w dieslach. A zdarza się też, że w niektórych, najczęściej Oplach, uszkodzenie membrany odmy powoduje gwizd, świst, który jest słyszalny spod maski. No i przede wszystkim odma jest połączona bezpośrednio z układem dolotowym. Czyli jeśli odma nie spełnia swojej funkcji, nie utrzymuje odpowiedniego ciśnienia i to ciśnienie przedostaje się do układu dolotowego, wtedy możemy mieć zaburzoną pracę silnika, czyli też nierówne obroty. Także odma wbrew pozorom, wbrew temu, że jest dosyć prostą rzeczą, w dniu dzisiejszym konstruktorzy tak mocno ją skomplikowali, że może dawać wszelakie objawy.
Czyli odmę raczej się czyści niż wymienia.
W starszych autach odmę się dało wyczyścić, bo był to dosyć duży, spory element, gdzie dało się go rozkręcić, dostać do środka. Była to najczęściej w prostym chociażby Fiacie. Po prostu zwykła rurka wyprowadzona na zewnątrz przez pokrywę zaworów, gdzie były tam po prostu kanaliki, które odpowiadały za to, żeby olej się skropił, a powietrze poszło dalej. A zdarzał się też tak zwany tłumik płomienia, który był na przykład w małych Fiatach, który zapobiegał przedostaniu się mieszanki polewopowietrznej do silnika. W nowszych samochodach niestety takiego elementu nie da się wyczyścić. One są najczęściej plastikowe, sklejone i po prostu jednorazowe. Da się tylko i wyłącznie sprawdzić, czy ona jest w stanie utrzymać szczelność, czy działa, czy nie wydostaje się z niej na przykład woda bądź zbyt dużo oleju i praktycznie jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie ją wymienić.
Wspominałeś wcześniej o Oplu. Czy to znaczy, że niektóre marki są bardziej podatne na problemy z odmą?
Niektóre marki mają szczególny problem z odmą, między właśnie innymi Opel, silniki jeden cztery Turbo mają wszelkiego rodzaju uszkodzenia tej odmy, które wpływają Na różne błędy świecące się na desce, ale oczywiście też na niepoprawną pracę. Silniki diesla B M W swego czasu miały też dosyć duży problem z odmą. Potrafiła się zatkać, wtedy zbyt dużo tego oleju wydostawało się na zewnątrz. Co marka, to jakiś tam większy bądź mniejszy problem z tymi odmami. Grupa waga, szczególnie w tych silnikach T F S I, często odmy są powodem brania oleju w silniku. Nie tylko i wyłącznie to jest oczywiście winą brania tego oleju, aczkolwiek często wymiana takiej odmy po jakimś przebiegu jest zalecana z racji tego, że ona po prostu wewnątrz w środku jest w stanie się uszkodzić.
Czy są jakieś takie prewencyjne działania, które możemy podjąć, żeby o tą odmę zadbać, czy ona po prostu traci swoją ważność i po jakimś czasie wymaga serwisu, wymaga konserwacji?
Nie jesteśmy w stanie jakoś strasznie przedłużyć żywotności odmy, poza oczywiście regularną wymianą oleju i filtrów, no bo jeśli mamy zbyt stary olej i on się zaczyna spalać, wypalać, zwęglać, wtedy razem z powietrzem, które idzie do góry w silniku, trafia on do odmy i potrafi ją zatykać, ten nagar, który się tam zbiera, a jak najbardziej ma na to wpływ. Też producenci w nowych samochodach nam zapewnili to, że odmy prędzej czy później tak się zepsują i wiele nie możemy z tym zrobić. Jeszcze taką ważną rzeczą jest to, aby starać się nie używać samochodu na krótkich dystansach, czyli przede wszystkim dogrzewać silnik i na w pełni zagrzanym silniku jeździć dłuższy czas, żeby po prostu ta woda, która w tym oleju fizycznie i tak się zbierze, bo nie ma po prostu szczególnie zimą możliwości, żeby tego zjawiska nie dało się zaobserwować, żeby ta woda mogła odparować.
Najważniejsze pytanie, powiedz, ile kosztuje taka zabawa z wymianą odmy? Czy jest to droga naprawa, droga część?
Proste odmy, proste zaworki odmy, tak zwane zaworki P C V, są dostępne od dwudziestu złotych. Po skomplikowane odmy najczęściej to są właśnie grupy Volkswagena, silniki T F S I, nawet do tysiąca złotych i w górę.
Jeżeli obserwujemy problemy z odmą, jeżeli domyślamy się, że to może być odma, czy możemy odpuścić sobie serwis jej, czy lepiej od razu zgłosić się z tym do specjalisty?
Odpuszczając serwis takiej odmy, tylko i wyłącznie robimy sobie większe koszta, tak? Samochód z niesprawną odmą przede wszystkim pracuje niepoprawnie, może mieć nierówną pracę silnika, co się może przekładać na jego osiągi, na jego spalanie, ale też na żywotność pojedynczych elementów samego silnika. Także lepiej nie zaniechiwać żadnej usterki w samochodzie, a robić ją od razu.